Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdziemy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak umieścić w centrum elementy, które sobie używamy, które chcemy wykorzystać w naszej aplikacji. I to jest bardzo proste. Jak weźmiemy jakiś nasz element, to możemy umieścić go w centrum, ale tego elementu, w którym je, jego jest rodzic. W centrum jego rodzica po prostu. Więc jak weźmiemy na przykład sobie to, wybierzemy sobie teraz Reveal in Element Tree, to pokaże nam, gdzie ten element jest w drzewie naszych rzeczy i widzimy, że dzięki temu ten nasz element Preview Prompt jest w tym kontenerze. I w tym kontenerze możemy umieścić, wycentrować sobie tą naszą tutaj tekst razem z grupą, razem z kontenerkiem. Możemy go sobie wycentrować albo tutaj na środku, horyzontalnie, albo wertykalnie tutaj gdzieś. Więc żeby to zrobić, jak już będziemy mogli wycentrować tu i tu, to tak naprawdę możemy też przejść tutaj, czyli sam środek naszego rodzica. Jak to zrobić? Zaznaczamy nasz element, klikamy na to prawym, albo tutaj wybieramy Arrange i wybieramy Center, albo horyzontalnie, jeśli chcemy, albo wertykalnie, jeśli chcemy w dół. I tym sposobem mamy nasz element na środku. Jak odpalimy sobie naszą aplikację, ten nasz element powędrował, zobaczcie, na środeczek tutaj. W zależności później od ustawień, czy ma być taka sama szerokość naszego rodzica, czy nie, no to to już może się w różnych miejscach przesuwać, ale w tym defaultowym ustawieniu, zobaczcie, on jest dokładnie na środku, czyli tu, gdzie chcieliśmy. Tak możemy go potem jeszcze troszeczkę gdzieś przesunąć w inne miejsce, ale łatwo możemy dostać, aby nasz element był w centrum rodzica, w centrum horyzontalnie lub w centrum wertykalnie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do kolejnego materiału. Hej!